M jak mibo po wakacjach 2018. Joasia będzie gwiazd. Pianista zrobi z niej piosenkarkę. Joasia, Barbara Kurdej-Szatan, z M jak mibo zmieni swoje kreskacie. W nowym sezonie M jak mibo po wakacjach 2018 los postawi na drodze Asi przystojnego pianist w tej roli Rafał Szatan, i szans na wielk karier. Kiedy w 1391 odcinku M jak mibo Joasia zapiewa w Bistro za rogiem piosenkę dla zmarłego Tomka, Andrzej Młynarczyk, muzyk będzie tak oczarowany jej talentem, kreska E obieca zrobi z niej piosenkarkę. Zaproponuje nawet nagranie piosenki w profesjonalnym studiu. M jak mibo odcinek 1391 po wakacjach 2018 we wrzeniu w TVP2. W M jak mibo po przerwie wakacyjnej Joasi czeka prawdziwe TRZ sień ziemi. I nie chodzi tylko o to, co wydarzy się w jej kreskaciu przy okazji rocznicy śmierci Tomka. Przeznaczenie z jej nowego M-czyzn, przystojnego pianist, który w 1391 odcinku M jak mibo pomo kreska e jej waran kreska acji piosenki dla zmarłego M kreska A. Do obsady M jak mibo dopczy Rafał Szatan, prywatnie M Barbary Kurdej Szatan. A twórcy serialu nie wykluczaj, kreska S czasem nowy bohater zdoby serce Joasi, która wci rozpacza po śmierci ukochanego. To oznacza, kreska E Rafał Szatan zostanie w M jak mibo na debu kreska E. W 1391 odcinku M jak mibo Joasia z pomoc dzieci, Michała Ostrowskiego, Paweł Del G i przyjaciół puszczi koncert, kreska E by uczci pami zmarłego M kreska A. Z tej okazji wystąpi przed publicznością w Bistro za rogiem. Pierwszy raz zapiewa publicznie i odniesie wielki sukces.
Oka kreska esi, kreska e Asia ma niesamowity talent wokalny. Wojtu Felix Matecki wrzuci nagranie z występem Joasi, trafi do internetu i piosenka stanie się hitem. Tymczasem, jak podaje magazyn Teletydzień, pianista zjawi się w domu Chodakowskiej na Wietrznej, zaproponuje Joasi nagranie piosenki w profesjonalnym studiu. Muzyk będzie zachwycony Joasi oraz jej uroczym domem. Skorzysta z okazji i w 1391 odcinku M jak mi bo zaprosi J na randkę.